Zrobienia. O! Kurde, jak dobrodziej postawi, to nie ma chuja we wsi, nie? Sponsorem dzisiejszego odcinka jest G2A, sklep internetowy z grami, sprzętem takim jak myszki, klawiatury, a nawet najnowsze konsole do gier. Przejrzyj ofertę za darmo. Specjalny link z promocjami znajduje się w opisie tego filmu. Kliknij i sprawdź. Z kolei patronem tego odcinka jest dobrodziejski Instagram, The Real Captain Poland. Dla ludzi łaknących więcej kontentu, zdjęcia z życia wzięte, Insta Stories z YouTube'owego backstage'u, wbij w link w opisie albo wyszukaj na Insta The Real Captain Poland i zostaw po sobie followa. Dziękuję. Kolejny dzień z życia od zera do nieruchomości właściciela. Rozpoczynamy kolejny ciężki dzień pracy, gdzie tak naprawdę nie mamy nic, nie mamy narzędzi, nie mamy materiałów budowlanych. Mamy skromną nieruchomość, która no wygląda dosyć skromnie, bo jest w takim absolutnie ruinie albo nawet możemy powiedzieć stanie surowym. Ale mamy silną, żelazową wolę i dobre chęci, dlatego plac już został oczyszczony. Drabina od sąsiada kanali została zapierdzielona. A dzisiaj mam nadzieję, że uczynimy malutki, malutki krok do tego, aby wreszcie ruszyć z tym remontem, bo ta chata to już, kurde, nie wiem, z trzeci sezon już tak stoi. Dach dziurawy, pewnie tam nasiągnie to wszystko grzybem obrośnie i sru będzie trzeba wyburzyć i od nowa wybudować. Ale jakby nie patrzeć, mamy 100 funtów na naszym koncie, gdzie w latach 80. w Wielkiej Brytanii to był naprawdę dobry pieniądz. Jak dom za 2,5 tysiąca funtów było można kupić, to 100 funtów to już myślę, że jest dobry budżet na rozpoczęcie jakiegoś remontu, ale nie dopóki nie kupimy sobie jakiegoś tego, no jak to się nazywa? O, tu jest w ogóle furtka? O! Tak patrzę tutaj na tą działkę sąsiada i mówię sobie, wielka szkoda, gdyby ktoś te cenne rzeczy wykopał i wrzucił do swojego kontenera, żeby zarobić. W sumie miałem iść do uczciwej roboty, ale jak to mówią, życie złomiarza nie wybiera, więc musimy się tym zająć po prostu. No takie są zasady. O, doskonale. Chyba 3 maksymalnie zmieścimy, co? Ale spróbuję czwarty, rekord musi być bity. Uuu, o jak blisko było! Porządnie się wykąp. Do czysta. No, niedobrze, jeszcze dużo, dużo rzeczy mamy tutaj do... Chcę to pole oczyścić, jak to pole oczyszczę, no to wtedy się kimniemy. Nie wiem, jak tutaj zarządzanie czasem, czy tutaj nie jest jakiś kar albo jakiś takich, no, niepowodzeń nas czeka przez to, że ja bardzo dużo czasu spędzam, bo mój bohater autentycznie potrafi wstać o 8 rano, przepracować 2 godziny, już jest tak zmęczony, że idzie spać do 8 rano następnego dnia. To jest masakra. Czy tutaj sąsiad ma jakieś ciekawe rzeczy? O, no widzę co najmniej 2 zlewy, no ale na tym polu nic nie ma. Kurde, więc ja bym musiał to chyba na piechotę tutaj oczyszczać.
A, poszklanie i narusztowanie. Nie jest źle, bo 10 zlewów znaleźliśmy, jakieś tam inne pierdołki. Okej, wezmę łopatę i trzeba pamiętać, że o godzinie 12 otwierają pub. Ja bym chciał do uczciwej roboty dzisiaj pójść, zobaczyć, jak oni tam w ogóle płacą. A tu też siup. To na pewno... Nie, przepraszam bardzo, ale to na pewno nie jest polski emigrant w Wielkiej Brytanii. Że on dwa razy łopatą, to widać, że jestem klasycznym Brytyjczykiem, dwa razy łopatą machnął i on już jest zmęczony. Ja cofam po prostu tą całą historię z pierwszego odcinka, którą opowiedziałem. To na pewno nie jestem ja. Ja jestem ciężko pracującym rodakiem, który, kurde, swego czasu to potrafiłem nawet i po 16 godzin dziennie pracować na kuchniach i innych takich i na pewno to widać, że jesteśmy Brytyjczykami. Trzy razy łopatą machnie i on już jest zmęczony. Pyk. A, co jest? Kurde, w toczkę, żebym tutaj wjechał. Nie, no jest furtka, ale z tej strony nie ma furtki. 9:38. Kurde, przecież ja się zmęczę. O Jezus. Ja to się zmęczę po raz kolejny, tak coś czuję. Nie zdążę nawet tego piwka wypić. Ale może pojedziemy do miasta, walniemy sobie piwko i rozejrzymy się tam po innym terenie, żeby tam może jakieś zlewy pozgarniać. A, widzę cię. Jest i ten. To jest ostatni zlew? Nie, tam jeszcze jeden. 7% energii. Zaraz stracimy przytomność, cudownie. Dobra, dawaj tu. Opa! Dobra. Można iść. Jakąś, kurde, dobrym ten sprzęcior zaraz kupujemy. Fakt, że mógłbym tak, ja wiem, mógłbym kupić coś tańszego, ale ja mam taki kaprys, że jak mogę zarobić na coś lepszego, to zarabiam na to lepszego i za własne pieniądze se kupuję, kurde, to lepsze rzeczy. To będzie trzeba jakoś naprawić, tylko nie wiem jak. Zalać to jakoś betonem i to będzie trzeba tutaj deskę przybić, nie? 4 kołki? Kurwa, nie wiem, jak to będzie trzeba. O, tutaj to będzie. Ej, ale to te kołki? Czemu te kołki tu trzeba wbić? Total if sold 2415 full, current profit minus 5000. Bo my 5000 wzięliśmy pożyczki. To jak ja? Bo ja nieruchomość jest warta 2,5 tysiąca funtów, a kurde ten. A ja 5000 pożyczki i wszystko wydałem, to na co ja to wydałem? 9:51. Dobra, to bierzemy taczkę i jedziemy do miasta. Jedziemy do miasta, kurde, zarąbać te materiały budowlane, które tam chcemy, żeby nam Jimmy pomagał, żeby zarąbać. Trzeba dzisiaj zrobić tą wylewkę, nie ma zmiłuj, nie ma zmiłuj. Ale widzicie, tutaj robota na budowie to jest jak życie. Zawsze coś jest do roboty. Tutaj jest parę jeszcze rzeczy, które moglibyśmy wykopać przy tej fabryce. Racja. Stary but. Idealnie. I może jeszcze, co by tutaj jeszcze podpierdzielić? Dawaj jeszcze to krzesło, damy radę. Dawaj. Wszystko zawieziemy od razu. Pieniądz musi się zgadzać, kurde. Jak jedziesz, widzisz złom, to go bierzesz. Takie są zasady, no. To jest pieniądz na ziemi, no. Nie schyliłbyś się po parę funtów. Gościu. Zrobienia. O! Kurde, jak dobrodziej postawi, to nie ma, Nie ma chuja we wsi, nie? Jedziemy to opędzlować. Trochę towaru tutaj jest, parę funtów nam wpadnie na pewno. Trzymaj się lewej strony drogi, bo tam będziemy skręcać. Pójdziemy sobie do pubu, bombniemy sobie dobre piwko. Tu trzeba to jest chyba kościół albo jakaś inna synagoga. Trzeba tutaj odwiedzić to miejsce, bo to mi wygląda jak miejsce, gdzie można też dużo rzeczy ukraść. Ten but stary, rękawiczka stara, wszystko idzie na złom. 12,35, no i to jest pieniądz. Dobra, trzymaj tutaj śmielutko. Dobry, witam panią Irlandkę, co tam, jak tam? Panienko droga, can I get your drink on? Tak, co my tutaj? Ja standardowo chyba landlorda, nie? Bo tańszy jest o 15 pensów. Jimmy! Jimmy, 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 Jimmy. Op! Jimmy, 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 Jimmy. Op! A kurde, pierwszy przed tobą wypiłem. Nie dopiłeś. Nie dopiłeś. Masz szklankę za karę, oddajesz jej. A, no dobra. Energia nam tutaj skoczyła, bardzo dobrze. Trochę, kurde, głową buja, ale teraz to idealnie się będzie podpierdzielać od sąsiada złodzieja kanali jednej materiały budowlane, nie? Jeszcze to będzie trzeba ukraść, nie? Wooden timber, to na pewno będzie nam potrzebne. A to? Mogę to zabrać? Chyba nie mogę. A, tutaj wylewka miała być robiona, zobacz! Tu już właśnie ten, jednej tej zabrakło i tu już by robili wylewkę chyba, bo tu jest obudowane i tutaj tego kołka brakuje, tutaj tego kołka brakuje. Elegancko, elegancko, elegancko. Tutaj, tu jest most, tutaj, dobra. Tutaj szybko rozładować to, wiecie jak jest. Ładnie poukładać. Wrócimy tutaj jeszcze, bo mamy energię, bo dziebnęliśmy sobie piwko. Niebieskie tutaj położymy, hyc. Czerwone tutaj położymy, hyc. Nie wiem, czy te dwa kołki mi starczą. Chyba nie. Kurde, ale mi energii zeszło? O! To już mogę tu postawić, tak? W ten sposób? Nie wiem. Na razie tutaj tu zostaw. No coś tam powbijałem, ale ja to dobrze zrobiłem? Bo tutaj co, deskę, nie? To się zalewa. Nie wiem, jedno wiem, że muszę jechać, zarąbać więcej rzeczy od sąsiada złodzieja. Coś jeszcze tutaj mamy? Tutaj sąsiad coś ma? Nie? Cholera. Myślałem, że coś sąsiad będzie miał ciekawego dla mnie. 19% energii, idealnie, akurat na wieczór wrócę. O, o. O! Nie! Ło! No poczekaj pan! Nie widzi pan, że pracuję? Czekaj pan! Do załadunek prowadzę, chwila! To nie jest takie proste. Dobra, kiedy indziej po ciebie wrócę. Poszklanie i narusztowanie. Let's go. No dobra, weźmy się tutaj do roboty. Jak to tutaj... Żeby to ładnie położyć. Ja bym to chciał wybudować. Nie da się tego wybudować? Że to po prostu tak leżało? Jak się nie da tego wybudować, to trochę lipa, nie? No bo ja bym chciał to ładnie obrócić, na tym postawić. Idealnie. O, o, o! Było znowu! Jest! O, i zrobiłem. Dawaj tutaj ten worek z piaskiem, zostawimy. Którą mamy godzinę? 10 rano, ta? No i tak, no nie mamy teraz, cholera, mieszałki do tego bigosu, znaczy do cementu. No może pojadę do sklepu teraz. Trowel, spanners, to mamy, to mamy, to mamy, to mamy, to mamy, to mamy. Teraz tak, petrol disc cutter. No dobra, pallet, truck. Ej, fajne. Ja to teraz muszę, serio? Ej, no nie mogę autobusu, no nie chce mi się jechać z tym. Czekaj, uda się?
Ej, elegancko, dobra, czyli jednak się da, to jestem gamoń straszny. Dobra, albo może saczką się nie da, nie wiem, jak to działa w sumie. Siema, Jimmy, czy jak ty tam miałeś? Wszyscy tutaj Jimmy mają na imię według mnie. I betoniara taka duża, nie? Potrzebujemy tego, tej obcinarki, to jest chyba piła tarczowa, ale możliwe, że będzie trzeba właśnie obciąć tą deskę. Nie wiem, czy tam trzeba z każdej strony tą deskę dać, ale to bez sensu by było. Przecież to trzeba całe zalać, żeby była podłoga, ale nadal nie rozumiem tych czterech kołków. Czy są jacyś budowlańcy w sekcji komentarzy? Ja bym chciał się bardzo dowiedzieć, czemu jak zalewasz podłogę, to z każdej z czterech stron te kołki wbijasz. O! Mamy podłoszing. 4 na godzinę. Kurde, 24 funty, no to... Szczerze, to nie jest jakieś jakaś super duża ilość energii. Ale w sumie teraz po robocie mogę sobie piwko bombnąć, nie? Trochę na podłosza. Ty, to jest w sumie biznes. Przychodzę do roboty, pracuję do wyczerpania na podłoszu, bombnę sobie piwko po pracy. Piweczko Jimmy! Jimmy, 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 Jimmy. A taki cement, co się zalewa podłogę, to można później użyć, żeby tutaj cegły zrobić, czy nie? Jak deszcz nam pada na łeb, to nam higiena rośnie. Dobre mechaniki, szanuję. A jakby tak mało tego zrobił, ja nie wiem, ile tego będziemy potrzebować, cholera. O kurde, on nam nie podał dokładnie, ile tego mamy podać. O cholera. Czyli tak, kołki wbiliśmy, deskę. Uuu, gwoździe są mi potrzebne. Gwoździ nie mamy, bo inaczej to się rozdupi i tyle z tego będzie. Ej, bo ja... Czy ja dwa gwoździe tutaj wpierdzieliłem? Chyba tak. Jak ja mam tu nalać? A, dobra, nalewam. Wziąłem po drugie wiadro. Chyba tutaj mamy, tak mi się wydaje, że mamy tutaj... O kurwa, się opryskał wodą. Dawaj tam, nie wiem, z 20 pierdalniemy. Też tutaj ze 20 daj. Piasku. Porówno tak mniej więcej. No wody dosyć sporo, ale... Woda to musi być, woda musi być. 1782. No to chyba średnio mi wyszedł ten słaby ten cement. No nie jest to trudno. O Jezus! O Jezus! O! Zrobiłem! Jak ładnie w ogóle, ty! Idealnie, żebym to zrobił. 12 godzin schnąć. Ej, no słabo, nie? 1782 PSI. Ej, nie, no to chyba dobry ten mi wyszedł. Bo zobacz, ten ma 1782,5, a ten ma 1800. Ej, no dobra, czyli teraz musimy z Jimmym pogadać, żeby zobaczyć, co następne. Ale kurde, jestem się dumny, czuję się jak prawdziwy mężczyzna, który ten beton wylał tutaj i podłogę ma teraz w swoim domu. Kurwa, sprzęty takie, ale teraz to będziemy lecieć z tym remontem. Tu zaraz cegły będą kładzone, tylko będę musiał nakraść tych, właśnie. Bo w następnym odcinku będzie trzeba na pewno się zabrać piłę tarczową, nakraść od sąsiada złodzieja kanali. Do tego kościółka pójdziemy i tam może... No, mam nadzieję, że wam się podobało. Remont pełną parą. Szybciej niż w Toruniu Magicali, kurde, normalnie leci. Zaraz łazienka będzie tu stawiana bez problemu. Jaca praca, dziękuję bardzo. Łapeczka w górę, subskrypcja i mam nadzieję, że się podobało. Zostawcie komentarz. Elo Benz.